Twierdzenie Pitagorasa, trójkąty prostokątne o kątach 30, 60, 90. Podstawy trapezu równoramiennego mają długości 4 cm i 6 cm, a jego kąt rozwarty ma miarę 135 stopni. Rysujemy sobie rysunek, trapez równoramienny, zaznaczamy sobie długości podstaw 4 i 6 i właśnie ten kąt rozwarty, że ma 135 stopni. Oblicz pole i obwód tego trapezu. No to teraz tak, wiemy, żeby mieć pole, no bo wzór na pole to jest A plus B razy H na 2, no to potrzebne są nam podstawy, które już mamy, ale nie mamy wysokości. To jest nam potrzebne do pola na pewno, więc musimy skądś tą wysokość wyciągnąć. Skoro mamy wyciągnąć wysokość, no to musimy sobie tą wysokość przede wszystkim narysować. No to rysuję sobie tą wysokość. Tylko nie tak. Tu będzie wysokość, narysujemy sobie jeszcze jedną. One oczywiście będą równe, bo to jest ta sama wysokość. No i tutaj mamy jakieś dodatkowe punkty, które nam powstały. Można sobie je zaznaczyć. Mamy A, B, C, D, E, F. Mamy dodatkowe odcinki i tą wysokość, no chcielibyśmy sobie obliczyć, ile ona będzie wynosiła. Tutaj jeżeli mamy w trapezie kąt rozwarty 135 stopni, to zawsze jest tak, że te dwa kąty, ostry i rozwarty w trapezie mają miarę łączną 180 stopni, czyli że 135 plus co da mi 180 stopni plus ten kąt. No to tutaj musi być 45 stopni, bo 45 plus 135 da nam 180. No to mam teraz miarę tego kąta. Tutaj powstał mi taki trójkąt prostokątny 90, 45, 45. I patrzę sobie, czy ja jakąś długość tego trójkąta będę miała, ponieważ z zależności miarowych w trójkątach prostokątnych, właśnie dla trójkąta o tych kątach 45, 45, 90, ja wiem, że jak będę miała jeden bok i właśnie miarę kąta, to wyciągnę sobie pozostałe boki w tym trójkącie prostokątnym.
To tutaj skoro ta podstawa ma 4, ten odcinek DC, no to odcinek EF też będzie miał 4, czyli te dwa pozostałe odcinki będą równe, bo to jest trapez równoramienny. I skoro tutaj jest 4, to też EF będzie 4 i te dwa odcinki AE i FB to będzie 6 minus 4 to jest 2, więc one razem będą miały 2 i dzieląc na dwa równe kawałki, to będzie miał każdy po 1. Czyli tu sobie oznaczamy, że ten odcinek FB będzie miał długość 1 i AE też będzie miał długość 1. I teraz już trochę więcej wiem o tym moim trójkącie prostokątnym. Przypominamy sobie, jakie są zależności długości boków w trójkącie prostokątnym 45, 45, 90. W takim trójkącie dwie przyprostokątne przy kącie prostym są równe, natomiast przeciwprostokątna ma długość a pierwiastka z 2 i żeby mieć tą przeciwprostokątną, to muszę przyprostokątną pomnożyć razy pierwiastek z 2. No i tutaj skoro ta przyprostokątna ma 1, to ta też będzie miała 1. To jest oczywiście rysunek poglądowy, niedokładny, bo tutaj te długości powinny być równe, one w ogóle na równe nie wyglądają, ale to tak często wychodzi, nie musi się to zgadzać, to jest rysunek tylko taki poglądowy, gdzie nie wszystko musi pasować, ale musi się zgadzać wszystko z definicjami i tak dalej. Czyli H będzie miało 1, ponieważ te przyprostokątne są równe w tego typu trójkącie, a przeciwprostokątna będzie miała długość pierwiastek z 2, bo 1 razy pierwiastki z 2 to jest pierwiastek z 2, czy już wiem, jaką długość będą miały ramiona. No i teraz mogę sobie właściwie już policzyć obwód, bo mam wszystkie długości boków tego trapezu, czyli obwód to będą długości podstaw, suma długości podstaw, czyli 4 plus 6 i plus jeszcze długości dwóch ramion, czyli 2 pierwiastek z 2. No i dodaję ze sobą liczby, czyli 10 plus 2 pierwiastka z 2, to jest obwód tego trapezu, centymetrów oczywiście. No i jeszcze pole było tutaj w poleceniu do obliczenia. Wzór na pole trapezu to jest A plus B, suma podstaw razy wysokość podzielić na 2. Suma podstaw to 4 plus 6 to jest 10, razy wysokość 1, czyli razy 1, czyli to samo też 10 na 2. No to pole nam wyjdzie 5 centymetrów kwadratowych.